Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jest godzina 8 rano, ja już jestem od 6 na nogach, bo mój malutki stwierdził, że skoro jest tak ładna pogoda, świeci słoneczko z rana, to szkoda dnia na spanie. Przed chwilą właśnie poszedł na drzemkę, przed chwilą też wstał Antoś, także teraz wspólnie z Antosiem jem śniadanie, a w tym czasie co oboje spali. W sumie to mały już się szykował na drzemkę, Antoś jeszcze spał, to po prostu posprzątałam sobie mieszkanie, tak wiecie, na spokojnie, żeby mi nikt nie chodził, także to już mam ogarnięte. W połowie ja jestem też ogarnięta, tak jak mówię, teraz jemy śniadanie, czekam na pana kuriera i muszę, słuchajcie, iść później do gminy, odebrać dowód od malutkiego. Mam nadzieję, że już jest. I mam w planach jeszcze dzisiaj jechać na zakupy, ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. I słuchajcie, jeszcze chcę dzisiaj zrobić konfitury, także mam nadzieję, że uda mi się to wszystko ogarnąć. A teraz zapraszam Was na spędzenie tego dnia razem z nami. No i idziemy sobie już odebrać dowód. Mam nadzieję, że on będzie, bo jak nie, to będzie trochę słabo. Powiem Wam, że pogoda jest przepiękna, jest cieplutko. Mały może mi zaśnie, aczkolwiek nie wiem, bo przed chwilą wstał. On lubi spacerki, także no, zobaczymy. Idziemy. Właśnie odebraliśmy dowód, także jestem zadowolona, że jednak był, bo było to troszkę ryzykowne, ale na szczęście się udało, więc super. Po drodze spotkałam jeszcze pana kuriera, więc czekają na mnie dwie paczuszki w domu, takie minimalistyczne, ale jednak. Także Wam pokażę, co zamówiłam, bo zamówiłam woski i kilka rzeczy do paznokci. No i będę brała się za konfiturki moje, żeby sobie do domu coś zabrać. Powiem Wam, że tyle moja mama ma malin, że to jest nie do ogarnięcia. Jeszcze będę chciała zrobić może ogóreczki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy mi moje dziecko pozwoli. Także będziemy coś próbować działać, a teraz idziemy do domku, bo troszeczkę nas dogrzewa. Wróciliśmy właśnie do domu, malutki śpi, więc ja teraz sobie skorzystam z tego i zrobię kawkę. Mamy prawie południe, dokładnie jest 20 po 11 i słuchajcie, wspomniało mi się jeszcze, że nie pokazałam Wam, jakie robiłam teraz zaproszenia na chrzest, także teraz Wam je pokażę, bo akurat leży przede mną.
I tak wygląda zaproszenie, jest na takim brązowym, tekturowym papierze. Ja to kupiłam gotowe w sklepie Action ze zdjęciem. Tutaj no, zaproszenie na chrzest i imię. I tu robiłam, słuchajcie, takiego kwiatuszka, a tutaj jest podwójny motylek. Także powiem Wam, że bardzo fajnie to wygląda, jak sobie tutaj te skrzydełka też weźmiecie do góry i tak właśnie ściśniecie jak ja teraz, to będziecie mieć tutaj delikatnie, tak wiecie, w 3D. Także tak tym razem wyglądają moje zaproszenia na chrzest. No i chyba po kawie, bo słyszę, że malutki się obudził. Tak, malutki się obudził, także biorę go ze sobą i będziemy pić kawkę razem. I za chwilę Wam jeszcze pokażę, co mi przyszło, jakie te zamówienia mi przyszły. A takie zamówiłam sobie 3 woski. I słuchajcie, po otwarciu ich ten i ten po prostu pachną mi gumą balonową, ale to może dlatego, że były jeden na drugim i zapach z tego przeszedł. Ale tego to jest naprawdę zapach różowej gumy balonowej. Bardzo fajnie pachnie. Zobaczymy, jak będą pachnieć, jak je zapalę. Natomiast ten pachnie troszeczkę mocniej. No ale to mówię, po prostu zapachy się mogły zmieszać, jak były spakowane. Także na pewno będę je testować. A tutaj moje maleństwo leży i się bawi. Naszykowałam sobie tutaj już malinki. Słuchajcie, to już jest druga miska, bo z jednej miski zrobiłam tutaj 4 słoiki, jedną turę, a tu już jest druga tura. No i mam tutaj kolejne 4 słoiki i do tego cukier, także zaczynamy robić. Myślę, że mi na spokojnie te 8 słoików wystarczy.
No i zrobiłam tylko 3 słoiki, bo tyle malin mi zostało, więc to będzie na dokładkę do tego. I wygląda to tak, że najpierw daję maliny, cukier, maliny i cukier. Tak to wygląda. Teraz to zakręcam i stawiam do słońca, żeby puściło soczek i za jakieś około 2-3 godzinki troszkę to ubiję i dodam jeszcze troszkę malinek. Odstawię na chwilkę i dam to do gotowania. Zobaczcie, kto przyjechał. Moja Zuziolinka.
Zmęczona. Nie, a ty to też śpiewałeś mi wcześniej, takie coś. Panie Janie, panie.
No i słuchajcie, młodzież gdzieś pojechała, a my idziemy kopać sobie ziemniaczki. Powiem Wam, że pogoda dzisiaj jest naprawdę przednia. Z tego, co mówią we wiadomościach, to ostatni weekend jest tak ciepły. Także trzeba korzystać, ile się da. Kartofelki pozbierane. Powiem Wam, że dawno się tak nie bawiłam. Szkoda, że tylko tak mało. No ale jeszcze nie jest ich pora, także póki co wykopaliśmy tylko tyle, żebyśmy mogli sobie zabrać do domu. A teraz idę na chwilę po koszulkę i idę jeszcze na działkę po słonecznik i jak przyjdę do domu, to idziemy się kąpać. Bo powiem Wam, że jestem taka czysta, że uhu. I jesteśmy na działce i zobaczcie, ile rzeczy tu moja mama ma. Patrzcie, nawet kwiatuszki są.
Są same warzywa i na końcu są moje słoneczniki. Także idę teraz urwać sobie główkę. Ojejku, trzęsie. Ale słuchajcie, tu są takie nierówności, że innej opcji nie ma. Także targam. Wróciliśmy przed chwilą do domu. Zdążyłam już wykąpać małego. Teraz idzie się kąpać Antoś. Po Antosiu ja. No i co? To by było, kochani, dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że taki zwariowany dzień z nami Wam się spodoba. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa!